Drodzy Państwo, dzisiaj jesteśmy w Kostrzy tradycyjnie w środę w Świetlicy Wiejskiej, w siedzibie zespołu folklorystycznego Kostrzanie, gospodarza festiwalu w tym roku 30. jubileuszowego i tradycyjnie już mieszkańcy Kostrzy mogli podziwiać gości festiwalowych, zespoły goszczące na festiwalu, nie wszystkie, ponieważ jeszcze zespoły dojadą i pokażą się na koncercie inauguracyjnym wszystkie zespoły, które w tym roku goszczą. A są to zespoły z Ekwadoru, Kolumbii, zespoły z Wysp Zielonego Przylądka, z Serbii oraz zespół z Węgier, a także z miasta partnerskiego Znojmo. Będziecie Państwo mogli podziwiać te wszystkie zespoły już jutro, czyli w czwartek na koncercie inauguracyjnym. W piątek również zapraszamy. Koncert będzie miał nieco inną formułę. Na pewno będziecie Państwo mile zaskoczeni. A w sobotę, drodzy Państwo, na zakończenie festiwalu koncert galowy z udziałem wszystkich zespołów goszczących na 30. jubileuszowym Festiwalu Folkloru w Strzegomiu. Dzisiaj w Kostrzy zaprezentowały się 4 zespoły. Mogliście Państwo podziwiać tylko i wyłącznie namiastkę tego, jakie programy przygotowały zespoły na przyjazd do Polski. Wczoraj gościliśmy zespoły w Świetlicy Wiejskiej w Olszanach, a dzisiaj w Kostrzy zespół z Ekwadoru, zespół z Kolumbii, z Węgier i z Serbii. A w niedzielę na zakończenie już pobytu zespołów naszych gości festiwalowych spotkanie na Strzegomskim Rynku. Zespoły zatańczą wspólnego poloneza, a następnie zaproszą wszystkich Państwa na degustację swoich potraw narodowych. Mamy nadzieję, tak jak każdego roku, te potrawy będą Państwu smakowały, ponieważ one są bardzo egzotyczne, tak jak egzotyczni są nasi w tym roku goście. Po 2 latach, drodzy Państwo, przerwy, kiedy nie mogliśmy zaprosić zespołów zagranicznych, w tym roku są z nami. No i zapraszają, drodzy Państwo, i wierzymy, że będziemy wszyscy razem przez cały ten czas festiwalowy i na zakończenie przepiękną niedzielę festiwalową. Serdecznie, serdecznie zapraszam.